Czytam książki. Witajcie. Dziś czytam książki. Mam w ręku książkę Magia Cudów Maxa Freedom Long, wydaną przez wydawnictwo Medium i współpracujące z wydawnictwem Indigo Book. Max Freedom Long to znany autor, który ma bardzo obszerną, bogatą i uniwersalną wiedzę kahunów. Ta książka również jest o tym. A ja sobie pozwolę dzisiaj przeczytać część z rozdziałów. Rozdział Trzy dusze lub duchy człowieka. Ale zanim przeczytam notkę z okładki tej książki. Max Freedom Long otrzymał kiedyś posadę nauczyciela w szkółce leżącej w pobliżu czynnego wulkanu Kilauea na Wyspach Hawajskich. Tam od hawajskich kolegów, nauczycieli i od ich przyjaciół pierwszy raz usłyszał o tubylczych magach, kahunach, czyli stróżach tajemnicy. Osobliwe wieści, jakie do niego dochodziły, zafascynowały go tak bardzo, iż stały się początkiem jego długoletnich badań poświęconych wiedzy tajemnej, hunie starożytnych Polinezyjczyków. Magia Cudów to pierwszy tom siedmiotomowej serii poświęconej starożytnej Hunie. Autor, opowiadając o swojej drodze do poznania tajników wiedzy przekazywanych tylko w sekrecie, z pokolenia na pokolenie, podaje równocześnie wiele przykładów zjawisk parapsychicznych, których sam był świadkiem lub o których mu opowiadano. Opisuje więc przypadki cudownych uzdrowień, jasnowidzenia, telepatii, psychometrii, dematerializacji, władania nad pogodą i zwierzętami. Co więcej, na podstawie bogatego materiału dowodowego wpaja czytelnikowi przekonanie, że zdolności do tego typu działań tkwią w każdym człowieku. Trzeba tylko umieć dotrzeć do głębszych poziomów ludzkiej świadomości, a tego właśnie uczy Huna. Pozwólcie zatem, że przeczytam część rozdziału Trzy dusze lub duchy człowieka i zacznę od akapitu Rodzaje duchów i zjaw występujących w nauce kahunów.
Pierwszy. Zwykły duch osoby zmarłej. Składa się z podświadomości i świadomości tak samo jak za życia. Umie myśleć i zapamiętywać jak każdy normalnie żyjący człowiek i posługuje się tymi samymi siłami życiowymi, co on. Drugi. Duch podświadomości człowieka, odcięty za sprawą jakiegoś wypadku lub choroby od towarzyszącego mu przedtem ducha świadomości. To oddzielenie może nastąpić przed lub po śmierci człowieka. Duch ten może doskonale zapamiętywać, jednakże ze swej strony jest nielogiczny, a jego zdolność rozumowania oparta jest jedynie na dedukcji, tak jak u zwierząt. Reaguje na sugestie hipnotyczne. Zachowuje się jak dziecko i często występuje w postaci bawiącego się poltergeista, czyli ducha hałasującego. Uwielbia uczestnictwo w seansach spirytystycznych, kiedy to powoduje wirowanie stolików. Próbuje odpowiadać na pytania i zazwyczaj daje takie odpowiedzi, które stawiają go w rzędzie kłamców. Lubi naśladować zmarłych krewnych osób, które siedzą przy stoliku. I trzeci duch. Duch świadomości, odłączony od ducha podświadomości przed lub po śmierci fizycznej człowieka. Duch ten nie umie zapamiętywać, dlatego też jest zjawą niemal całkowicie bezradną. Włóczy się bez celu, nieraz daje o sobie znać, a czasami nawet można go zobaczyć. Zawsze jednak zachowuje się jak błąkająca się dusza. Póki nie doczeka się wyzwolenia i nie połączy z jakimś duchem podświadomości, który obdarzy go swą umiejętnością zapamiętywania. Często zdarza się tak, że ocalony duch świadomości, uchany, otrzymuje od swego wybawiciela pewien zasób wspomnień. Wspomnienia te pochodzą z żywota, w którym uprzednio uczestniczył duch podświadomości, natomiast jego obecny towarzysz nie brał w nim żadnego udziału. Czwarty duch. Duchy nadświadomego rodzaju. Wśród nich są też, według terminologii teozoficznej, duszami grupowymi. Dysponujemy bardzo niejasnymi i niejednoznacznymi informacjami na temat tej klasy duchów, chociaż Kahuni twierdzili, że często biorą one udział w czynnościach dwóch niższych dusz, Unihipili i Uchane. Pomagają im teraz w tych spektakularnych wyczynach.
Do czasu ponownego odkrycia psychologicznego systemu Kahunów mieliśmy do czynienia jedynie z mało wiarygodnymi i niezadowalającymi wyjaśnieniami takich zjawisk jak rozdwojenie jaźni, rozszczepienie osobowości i inne typy obsesji. To fantastyczne i pasjonujące, kiedy widzi się, jak ten stary system doskonale przystaje do naszej wiedzy o takich przypadkach. Pozwolę sobie przytoczyć niektóre powszechnie znane informacje z tej dziedziny. Przypadek dziewiąty. Rozszczepienie osobowości. Uwagi wstępne. Teksty źródłowe: William McDougall, Outline of Abnormal Psychology. Wydanie Scribner's, 1926 rok. Encyklopedia Britannica, 13. wydanie. Artykuł o rozszczepieniu osobowości. Użyty tutaj termin osobowość nie jest jeszcze w pełni zdefiniowany przez naukę psychologii. Jung, który badając podłoże kompleksów idzie ślady Freuda, opisuje to pojęcie, cofając się do jego łacińskich źródeł. Persona to rodzaj maski zakładanej przez aktorów w momencie zmiany jednej roli na drugą. Podobna zmiana następuje w przypadku rozdwojenia jaźni, a dotyczy osobowości, indywidualności, cech, które różnią jedną ludzką istotę od innych. Opisując zmiany osobowości, naukowcy czynili niewielką różnicę między podświadomością a świadomością, dwiema częściami składowymi psychiki uznanymi przez większość badaczy. Jung pierwszy przeprowadza takie rozróżnienie. Słowem anima, z łacińskiego dusza, tchnienie, a we francuskim przekształcone w animal, zwierzę, określa podświadomość, a słowem persona świadomość. Bardziej odpowiednim terminem dla zjawiska, którym zamierzamy się teraz zająć, byłby termin rozszczepienie anima i persona zamiast rozszczepienie osobowości. Opis przypadku. Omówię w skrócie kilka typowych przykładów opisanych we wspomnianej książce. Ksiądz W.S. Plummer pierwszy opisał następujący przypadek w Harper's Magazine w 1860 roku. Mary Reynolds, normalna, zdrowa osiemnastolatka, od roku często miewała napady lenistwa i roztargnienia. Pewnego jednak dnia, kiedy siedziała na łące czytając książkę, straciła przytomność. Gdy się ocknęła, była ślepa i głucha.
Ten przykry stan minął dopiero po 3 miesiącach. Któregoś ranka nie można jej było w żaden sposób obudzić. W końcu po kilku godzinach obudziła się sama. Wszystkim wydała się nowonarodzonym, nic nie umiejącym dzieckiem. Potrafiła jednak powtarzać niektóre słowa. Ucząc się z niezmierną łatwością, dziecko w cudzysłowie zaczęło szybko rozwijać się intelektualnie i myśleć jak podlotek. Po kilku tygodniach zniknęła wtórna osobowość, ustępując miejsca powracającej osobowości naturalnej. Przez kilka lat występowała wymiana obu osobowości, a osobowość dziecka w tym czasie dorastała. Żadna z osobowości jako dominująca nie miała pamięci i wiedzy o działalności tej drugiej z okresu jej panowania nad ciałem i umysłem dziewczyny. Profesor Janet opisuje inny przypadek, w którym jedna ze zmieniających się osobowości znała pamięć drugiej. Felida zaczęła zmieniać osobowość w wieku 13 lat. Była dzieckiem histerycznym, ale osobowość wtórna odmieniła ją całkowicie. Osobowość ta pamiętała wszystkie wspomnienia tej pierwszej, lecz osobowość naturalna nie wiedziała nic o tej drugiej. Najbardziej znane studium doktora Mortona Prince'a nosi tytuł Beauchamp Case. Autor opisuje, jak w wieku 18 lat pewna dziewczyna zaczęła zmieniać osobowość. Zmiana ta dokonywała się latami, w sumie zanotowano 5 kolejnych zmian. Za każdym razem kobieta była kimś zupełnie innym, a jej pamięć stanowiła plątaninę wszystkich 5. Dzieciństwo panny B naznaczone było powtarzającymi się stresami emocjonalnymi i ogólną nerwowością. Po maturze została pielęgniarką i wkrótce przeżyła wstrząs związany z jakimś romansem. Nagle wszystkie cechy jej charakteru zostały wyolbrzymione i stała się fanatycznie religijna. Pamięć była nienaruszona, lecz charakter zmienił się diametralnie. Trwało to 6 lat. W tym czasie pojawiła się u niej inna osobowość o imieniu Sally, która dawała o sobie znać tylko podczas snu. Nocą owa Sally przemawiała przez usta dziewczyny swoim głosem i zabierała ją na lunatyczne spacery. Pod koniec 6. roku w życiu dziewczyny nastąpił silny wstrząs emocjonalny, a do głosu doszła nowa osobowość. B4. Teraz ona dominowała w ciele dziewczyny. Osobowość B4 posiadała pamięć osobowości naturalnej B, ale z życia osobowości B1 nie miała żadnych wspomnień.
W następnym roku B1 i B4 zamieniały się wzajemnie amnezją. Obie pamiętały zdarzenia z życia B, ale nie wiedziały nawzajem o sobie. Osobowość B1 była słaba i łagodna. B4 cieszyła się lepszym zdrowiem i była bardziej agresywna. Obie były niezmiernie wrażliwe. Dr Prince poddał pacjentkę hipnozie. Pod wpływem sugestii wyszła na światło dzienne inna osobowość. Bardzo swobodnie rozmawiała z lekarzem. Ta niezwykle interesująca osobowość zaskoczyła go i zaintrygowała. Doktor skłonny był sądzić, że jest ona naturalną osobowością B, przywołaną do swego zwykłego stanu, choć wielce udoskonaloną. Przypominała do pewnego stopnia dwie osobowości, B1 i B4, i wydawała się mieszaniną ich obu i siebie samej. Prince określa ją następująco. Osoba zrównoważona, szczera, otwarta i koleżeńska. Wydaje się naturalna i prostolinijna w sposobie myślenia i zachowania. Osobowość ta dysponowała całokształtem pamięci B, B1 i B4 nadal na przemian zamieniały się miejscami, ale teraz B panowała nad pamięcią B1 i B4. Zdawało się, iż w tym okresie B1 i B4 od czasu do czasu wymieniały między sobą emocjonalne cechy charakteru dziewczyny i uczestniczyły wzajemnie jedna w drugiej. Po kilku latach wszystko wróciło do normy. Naturalna osobowość B stała się z powrotem dominującą i rozwijała się zdrowo i swobodnie. Sally była bardzo interesującą osobowością. Można było skontaktować się z nią w stanie hipnozy i zadawać jej pytania, chociaż wówczas zamieniała się z którąś z pozostałych osobowości i nieraz zakłócała przeprowadzanie eksperymentu. Samą siebie uważała za całkowicie odrębną i różniącą się znacznie od pozostałych. Pamiętała wszystko, co kiedyś robiła nocą z ciałem dziewczyny lub za jego pośrednictwem. Mówiła też, iż dowiedziała się, co robiły inne osobowości, z wyjątkiem B4. Czytała bowiem w ich myślach, gdy uznała, że są interesujące. Kiedy na przykład czytały one jakąś książkę, która jej się nie podobała, przestawała studiować ich myśli i zajmowała się własnymi. Nie lubiła B1 i często zsyłała na nią halucynacje wzrokowe oraz wymuszała na niej jakieś automatyczne odruchy. Od czasu do czasu opanowywała głos B1. Nieraz zmuszała ją do robienia rzeczy, których tamta nie chciała, na przykład do mówienia kłamstw. Kiedy Sally miała kontrolę nad ciałem, nie mogła otworzyć oczu.
Jednym z automatycznych odruchów wymuszanych na pozostałych osobowościach było więc przecieranie powiek. W ten sposób Sally mogła w końcu otworzyć oczy i wszystko widzieć, a tym samym sprawować kontrolę nad całym organizmem dziewczyny. Pierwszy raz osiągnęła sukces w tym względzie, kiedy to dominująca wówczas B1 akurat odpoczywała we śnie. Od tego czasu Sally potrafiła, kiedy tylko chciała, zastąpić B1 zarówno wtedy, gdy tamta znajdowała się w stanie normalnym, jak też podczas hipnozy. W takich przypadkach B1, powracając na swoje miejsce, nie miała pojęcia, co Sally robiła przedtem z ciałem podczas jej nieobecności. W czasie zmagania się obu woli Sally zdawała się paraliżować wolę B1. Osobowość B1, chociaż wydawało się, że jest dominująca, zmuszona była wykonywać rozkazy Sally, tak jak gdyby była hipnotyzowanym obiektem. Sally potrafiła płatać jej najrozmaitsze figle. Ulubionym jej żartem było prucie wydzierganych robótek. Ani B1, ani B4 nie pamiętały o Sally i o okresach jej dominacji. Sally nie potrafiła czytać w myślach B4 i nie mogła wymuszać na niej żadnych odruchów. Działo się tak dlatego, jak sama wyjaśniła, że B4 usłyszała kiedyś o niej i nie dawała jej nad sobą zapanować. Czasami, kiedy Sally była osobowością dominującą, nie mogła otworzyć oczu, a cała reszta ciała, skóra, tkanka mięśniowa i inne znajdowały się w stanie przypominającym sen. I tutaj komentarz. Dr Prince utrzymuje, że wszystkie różne osobowości posługujące się jednym ciałem nie są odrębne, lecz stanowią rozszczepione części jednej i tej samej prawdziwej osobowości. Jego metoda leczenia polegała więc na wymieszaniu dwóch lub więcej osobowości, by otrzymać trzecią, dominującą. Niestety nie odniósł na tym polu zbyt dużych sukcesów. Profesor McDougall w swej książce, wspomnianej na początku rozdziału, stwierdza, że poszczególne osobowości są odrębnymi monadami, czyli istotami samymi w sobie. Żaden z psychologów nie ma jednak ochoty przyznać, że owe osobowości potrafią pojawiać się i znikać, przychodzić do ciała i z niego odchodzić, że duchem podświadomości może posługiwać się jedna i więcej osobowości i że może on podlegać przemianom. Moje własne badania nad zwielokrotnioną osobowością zakończyły się uznaniem psychologicznego systemu Kahunów za źródło wiedzy doskonale wyjaśniające skomplikowane przemiany, jakie zachodzą czasem w ludzkim ciele.
W niektórych zanotowanych przypadkach zjawia się nowa, dziecięca osobowość i staje się ona dominująca. W innych pojawia się osobowość dorosła, przynosząca ze sobą zupełną zmianę stanu zdrowia, nawet paraliż niektórych części ciała i dokładną pamięć przeszłego żywota w innym ciele. Ponieważ psychologowie i kahuni nie są zgodni w swoich teoriach, spróbujmy poszukać dowodu na to, iż jakaś osobowość naprawdę potrafi opuścić ciało i znów do niego powrócić. Przeczytałem wam część rozdziału Trzy dusze lub duchy człowieka z książki Maxa Freedoma Long Magia Cudów. Dziękuję wam za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć. Tak sobie myślę, że jeśli każdy z widzów wsparłby moją pracę na tym kanale wpłatą 1 zł, no to moja praca nie musiałaby być uzależniona od kaprysów właściciela tej platformy.